Hej kochani, w dzisiejszym odcinku Wam pokażę Bookshelf Tour Part 2. Już ostatnia część, wiecie, o co chodzi. Bo w poprzednim filmie był ten regał i dwie półki nad moim łóżkiem, a w dzisiejszym filmie jest oto ten regał, proszę bardzo, plus ten wózek. Więc zapraszam Was do oglądania. Ok, kochani, zacznijmy od dołu, tak jak w poprzednim odcinku. Więc tak, tutaj mamy Bia i Editio, jakby całe. Tutaj mamy trylogię od Aleksandry Muraszki, Jeszcze raz zaufaj, jeszcze raz przebacz, jeszcze raz pokochaj. Czytam dopiero pierwszy tom, ale muszę kolejne dwa za niedługo, bo mam już je ponad rok, ok? Od targów w Poznaniu w tamtym roku, więc trochę długo. Set on You, Dancing with the Devil, Narzeczona na zamówienie, czytałam pierwszy tom. Są jeszcze dwa kolejne, ale ich nie mam i jeszcze nie czytałam, bo nie wiem, czy mam zamiar, bo to było takie meh. Before Destiny Teaches Us to Lie od Karoliny Szafrańskiej. To jest tak cudowna książka, naprawdę tak śmieszna. Jak kochacie Clown, to to jest na lepszym poziomie, naprawdę. Bad Boy i Chłopczyca to jest książka jedna z, od których zaczynałam czytać w ogóle. Tutaj mamy bransoletkę do Pack Me Up chyba. Dostałam ją właśnie od autorki na targach. Z targów w Poznaniu takiego na szklankę ślimaka do właśnie tego. I taki wosk od Ludki, też z targów. Mam Pack Me Up, Vincitore, Chłopak od wspomnień od Wanilii, Grzeczni chłopcy nie kradną staników, Życz mi szczęścia, Perfectly Wrong, Każdego lata płakałam, Flawless, All of Your Flawless, Destiny, Your Imperfection. I tutaj mamy My Beloved Monster. Nie czytałam jeszcze tego, tak samo tej trylogii. No tylko czytałam te trzy w sumie. Taką figurkę, wiecie, latarni, bo jednak fluffs, wiecie, o co chodzi. Mam przypinkę od Reflection. Samo Reflection, przyciąganie, wszystko, czego w tobie nienawidzę. Tutaj do tego świeczuszkę taką, proszę Państwa. On tak cudownie pachnie. Następnie mamy The Wave od Moniki Rutki, jedna z moich ukochanych naprawdę książek. Mam ją z podpisem, bardzo się z tego powodu cieszę. Start a Fire, runda pierwsza. Też mam tutaj podpis w ogóle, Jezus. I runda pierwsza i druga w tym wydaniu specjalnym i myślę, że tylko i wyłącznie będę zbierała w tym. Tą książką z tej półki jest Cynthia od Natalii Fromuth i takie naklejki ze sklepu Fortuny. Przechodzimy na drugą półkę od dołu. Mamy tutaj takie jajko na Śmigusa Dingusa. Nie wiem, co on tutaj robi, ale to jest jakby okej. Małpę mam. Ona powinna być na poprzedniej półce, bo ja ją kupiłam z myślą o właśnie tej trylogii od Muraszki, ale jest tutaj. No i tak, tutaj są książki takie, wiecie, romanse.
American Roommate Experiment, Long Game, The Spanish Love Deception, wszystkie trzy Eleny Armas. Nie mam tej najnowszej, bo jakoś nie zabiera mi się na razie do kupna tego, bo nie skończyłam nawet jeszcze czytać Long Game. No niestety. Dwie książki od Ali Hazelwood, czyli Love on the Brain i Love Hypothesis. Jedna z moich ulubionych autorek, czyli Sarah Adams. O mój Boże, uwielbiam jej książki, jak widać tutaj po znacznikach. Po prostu są cudowne. When in Rome, Practice Makes Perfect, Rulebook i Cheat Sheet. Jezus, jakie Red Sheet. Tutaj mam takiego kwiata, że uwielbiam tą książkę, naprawdę, i chcę sobie za niedługo zrobić tego reread. Kocham, kocham, kocham. Taka komfortowa książka. Under Your Spell, nie wiem. I nie czytałam jeszcze tego, dlatego nie wiem jeszcze nic o tej książce, ale bardzo dużo słyszałam fajnych opinii na temat właśnie jej. Tak jak to się prezentuje. Tak. Mam Sicily with Love. Bardzo, bardzo ładna okładka, naprawdę, Boże. Jezus. Taka wyklejka, cytryny takie, proszę bardzo. Tutaj takie wnętrze, tył. No przepiękna, po prostu taki ma vibe ta okładka. I też jestem bardzo tego ciekawa, naprawdę. Drobnym drukiem. Nie skończyłam tego od, kurde, 4 miesięcy chyba, ale nie wiem, nie umiem się do tego zabrać. Ocean Straconych Nadziei przeczytałam w sumie już dawno i nadal nie kupiłam i nie przeczytałam drugiego tomu. Muszę się za to zabrać w najbliższym czasie. Do zobaczenia jutro. Przecudowna, ale smutna, bolesna książka. I nadal nie kupiłam i nie przeczytałam oczywiście drugiego tomu, ale naprawdę kocham tą książkę, naprawdę polecam wam ją. Mam tutaj podpis, bardzo się z tego powodu cieszę. Cała trylogia Save Me w wydaniu specjalnym, czyli Save Me, Save You, Save Us. Enemy of Love od Natalii Ross. Taka książka, taka spoko na wakacje, mega lekka, taka przyjemna. No i następnie mamy całą trylogię Nadziei, czyli Przystań Lepszego Jutra, Miasto Pogrzebanych Nadziei i Dom Złamanych Obietnic. Przeczytałam dopiero pierwszy tom, ale uwielbiam. No i zaczęłam drugi tom. Ja pierdzielę, tak kocham te książki. Naprawdę, tutaj mam podpis. I ona jest cała zaadnotowana. Jakby, czy wy to widzicie? Tutaj mamy taki aparat z Lego i w takim pojemniku guziki do właśnie fabuły tych książek. Przechodzimy do trzeciej półki od dołu. Mam tutaj magnes z Pragi, jak byłam z klasą. No i tutaj mamy wszystkie książki wydane jakby po polsku, ale w tym nowym wydaniu od Elle Kennedy. Efekt Grahama, Układ, Błąd, Podbój, Cel.
Cała seria Off Campus oczywiście. Przechodzimy dalej. Jesteś moim jutrem. Bardzo, bardzo polecam Wam tą książkę. Naprawdę bardzo fajna. Dalej mamy Soften Me Again, You Soften Me, czyli w wydaniu specjalnym dylogia Soften, tutaj w zwykłym wydaniu. <laughs> Następnie Soft and Graceful, czyli spin-off właśnie tej dylogii, nadal nie czytałam. Znaczy zaczęłam, ale nie skończyłam. Whiskey in a Teacup i w wydaniu tym specjalnym, takim ala specjalnym, tylko że w twardej po prostu oprawie, a tak to wszystko to samo. Takie trzy Hot Wheelsy, proszę Państwa, piękne. Ten mi się bardzo podoba. Taki piękny, piękny. Tutaj mam moje wszystkie pisaki, którymi adnotuję książki. No i tutaj mamy całą trylogię Swallow. Zatrzymałam się na trzecim tomie od chyba prawie roku. To jest tragedia. Na 334 stronie. To jest po prostu tragedia i wstyd. Ale muszę w końcu tą cegłę po prostu skończyć. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo lubię tą trylogię. Pierwsze od dołu półki to były takie jeszcze romanse i wiecie, o co chodzi. Tutaj są cztery pierwsze romanse, a reszta to już później jest fantastyka, romantazy, wiecie, o co chodzi. Tu mam mój perfum, ale to nieważne. Tutaj mamy <laughs> próbkę, małą wersję tego perfumu. I tak, tutaj mamy całą serię, nie wiem, jak ona się tam nazywa. Zdławienie, zbawienie, zniszczenie, zderzenie. Wiecie, tom o Formule 1, Paper Dolls, bardzo, bardzo, bardzo fajna książka właśnie na jesień. Bardzo Wam ją polecam, naprawdę. O, taka. To jest dylogia w ogóle, ale nie mam jeszcze drugiego tomu. <laughs> Krew i popiół, mam tą książkę, bo od 3-4 lat nie przeczytałam jej, bo te wszystkie tomy, ile ta seria ma, to mnie zniechęca totalnie. Tutaj mam w ogóle dwie zakładki, takie magnetyczne. Ta jest z Caravalu, ta, to jest główna bohaterka, a ta jest chyba z Krew i Popiół, ta główna bohaterka, czyli ona ma Pip. Dziedzictwo krwi. Bardzo to Zuza z Zaksiążkowanych polecała. Ja to mam tą książkę od chyba też 3 lat i nadal nie przeczytałam. Caraval. Bardzo, bardzo, bardzo dobra książka i z klimatem na jesień. Naprawdę bardzo polecam Wam. Devil's Sons. Nie wiem, czy jak to się czyta. Nie czytałam jeszcze. Tutaj mamy Tkając świt i Snując zmierzch. Dylogia taka bardzo, bardzo fajna dla osób 14+, naprawdę, które zaczynają dopiero z fantastyką, z wątkiem romantycznym. I tutaj mam Trucicielka Królowej i Królewski Zdrajca. Mam pierwszy i trzeci tom, nie mam drugiego i tutaj ten zielony, czyli Córka Złodzieja. Nie mam jeszcze i nie wiem, czy będę miała, bo <laughs> nie wiem, czy będę to czytać. Lecąc dalej, na tej półce mamy Córka Niczyich Światów. O mój Boże, tak, chcę to przeczytać, tą książkę. Ale ona jest gruba, mam milion tekstu na stronie i ja nie mam czasu, więc nie wiem, kiedy to będzie, ale tak. Kiedy wykluł się księżyc, Ta cegła, o mój Boże, pierwszy tom, Spadające księżyce. Tron upadłych, Furyborn, Zona z Furii, Szóstka wron, Cień i kość, Król z bliznami i Fourth Wing. Nie czytałam Żadnych z tych książek. No i tutaj mam jeszcze zakładkę magnetyczną z głównym bohaterze Cieni Kości, tym wiecie, tym niedobrym i w ogóle. <laughs> Z targów chyba w Poznaniu od autorki The Paper Dolls z bohaterem z tej dylogii. Mamy Lightlark. Bardzo chciałabym tą książkę przeczytać. Miałam taki czas, że bardzo chciałam ją przeczytać, później nie, później znowu i teraz jakoś o niej <laughs> zapomniałam. Bezsilna, niezłomna, beztroska, bezwzględna. Jestem w trakcie beztroskiej czytania z przerwami. Tutaj mamy jakieś tam kamienie, a to nieważne. No i tutaj mamy Belladonna Foxglove, One for My Enemy. Bardzo też chcę tą książkę przeczytać. O mój Boże. Jezu, ona ma takie piękne tutaj arty, znaczy takie zdjęcia, wiecie co chodzi. Tutaj, nie wiem, ta książka jest podzielona na akty. Takie zdjęcia, ja nie wiem, naprawdę ja nie wiem. Następnie mamy całą serię dworów. Tutaj mam po angielsku, bo kupiłam w Londynie, jak byłam z klasą. Oczywiście, proszę bardzo. Pierwszy tom dworów. Tutaj mamy dwór Cierni i Róż, dwór Mgieł i Furii, dwór Skrzydeł i Zguby, dwór Szronu i Blasku Gwiazd i dwór Srebrnych Płomieni. Ja przeczytałam dopiero tylko dwa pierwsze tomy, trzeci i czwarty i 3,5 jest przede mną. Tutaj mamy trzy pierwsze tomy Szklanego Tronu. Tutaj mamy Zabójczyni, Szklany Tron, Korona w mroku, czyli tom 0, tom pierwszy, tom drugi. Tutaj mam dezodorant, ale to nieważne. Lecimy. Przedostatnia półka na tym regale. Mamy tutaj Okrutny Książę w tym wydaniu kolekcjonerskim, wiecie, tym wydaniu specjalnym po angielsku, zamszowym. Czy wy to widzicie? Nie, ja jestem po prostu w niebo wzięta, naprawdę. Dlaczego król elfów nie znosił baśni? Całą trylogię Okrutnego Księcia, Okrutny Książę, Zły Król, Królowa Niczego, Serce Trolla i Królowa Złota, druga trylogia Holly Black. Seria, pierwsze trzy tomy, które są u nas wydane od Tahereh Mafi, Utkane Królestwo, Nieskończone Nici i Splątana Chwała, trzeci tom. Dotyk Julii, trylogia, w tym jednym dużym wydaniu, wiecie, tym starym z dekady. Juliet i Aaron w tych zakładkach magnetycznych, kocham to. No i tutaj mamy Dotknij mnie, odkryj mnie, rozbudź mnie, ulecz mnie, poskrom mnie, wyśnij mnie i zrozum mnie. I taką świeczkę. Nie jest ona już nigdzie dostępna. Arona, jego zapach. Uwielbiam go. No i teraz ostatnia półka, tam już nie dosięgam statywem, więc muszę na ręce. Mam tutaj kaktusa. Tutaj mamy Midnight coś tam. Cała seria Jak podejść rozpruwacza. Ona się nazywa seria Stalking Jack the Ripper.
Pierwszy tom to jest Jak podejść rozpruwacza, jak upolować Drakulę, jak uciec Houdiemu i jak ująć diabła. Seria Naturals, Genialne umysły, Mroczna strona, Piramida strachu, Więzy krwi. Jestem na czwartym tomie. Takie dwie figurki z Harry'ego Pottera. Cała trylogia Igrzysk Śmierci, po Prison Healer i Prison Healer 2, czyli Próby Żywioła i Złota Klatka. Nie mam trzeciego tomu, ale pierwszy bardzo, bardzo mi się podobał. Naprawdę polecam Wam. Cała prawie bez ostatniego tomu seria Gone. Zbieram ją tak sobie powoli z Vinted. I cała trylogia Maja Deyer, Przemiana, Zemsta i Tajemnica. Tutaj mam jeszcze taką figurkę od mojej babci. No i przechodzimy teraz do wózka. Tutaj jest mało książek, więc szybko nam to zleci. Tutaj w takim kubku pięknym książkowym mam wszystkie moje zakładki. Tutaj taką figurkę z takich targów, którą zobaczycie, gdzie ją kupiłam dopiero w kolejnym filmie. To takie coś jesienne, nie wiem. No i zaczynamy. Magnes z Karpacza i taki magnes z cytatem z Małego Księcia, a oto mój sekret. Jest bardzo prosty. Dobrze widzi się tylko sercem. Najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Przepiękny, naprawdę dostałam ją od mojej pani z polskiego kiedyś. Tutaj mamy Archer's Voice, Most of All You i More Than Words od Mii Sheridan. Bardzo fajne książki, tej jeszcze nie czytałam. Taki tytuł, nie mogę chyba go powiedzieć. Cała trylogia Przewodnika plus dodatek, czyli Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki, Grzeczna dziewczynka, zepsuta krew, Grzeczna dziewczynka musi zginąć. Zaczęłam pierwszy tom. Ocalało pięciu od Holly Jackson, też od tej autorki właśnie Last Breath. Nie wiem, czy ja to kiedykolwiek przeczytam, ale mam od 2 lat. Goalię zaczęłam, nie skończyłam. Flock, Exodus mam to też od chyba prawie 2 lat, albo od roku, chyba od roku mi się wydaje. I nadal nie przeczytałam. Dreadful i Dreadful 2 przeczytałam dopiero tylko jedynkę. Następnie mamy Niespokojni ludzie, Zakurzona kronika Ani Mann-Kraub, Aspik, przecudowna naprawdę książka, bardzo fajnie ją wspominam, bo ją czytałam chyba 3 lata temu już. Cała szkoła mówi o mnie, mam ją od chyba też 3-2 lat, nie przeczytałam jej ani razu, bo mam ją z Vinted, dlatego jest tutaj taka zniszczona. Magnolia Parks, Love at First Sight, nie wiem. Challenge Accepted, Memories He Bought, Icebreaker, Love Light Farms, Marriage for One, Times New Romance od Julii Biel, mam to z autografem, ale nie wiem, czy ja to przeczytam, bo moja siostra to czytała i było takie średnie. Siedmiu mężów Evelyn Hugo i 7 dni w czerwcu. Tutaj taka zakryta książka, którą moja siostra mi kupiła i muszę ją przeczytać, nie wiedząc, co to jest za książka. Too Broken for You. Mega, mega, mega podobała mi się ta książka, naprawdę widać po znacznikach. Nie przeczytałam i nie mam jeszcze drugiego tomu, więc muszę go kupić w najbliższym czasie po prostu. Następnie tutaj mini kalendarz z poprzedniego roku od Moniki Marszałek. Tutaj mam jakąś, ja nie wiem, taką książkę, nie wiem, jak się czyta ten tytuł, więc wam nie powiem. Tutaj mamy Gdzie niebo mieni się czerwienią, Normalni ludzie, Inaczej niż zwykle, Grove, Dorosła. Ta dylogia od Julii Biel, ta stara taka, wiecie, 3 lata temu ona była wydana i wtedy ją czytałam. Be My Ever, Forevermore. Tam na dole mamy cztery pierwsze tomy Rodziny Monat, ale nie będę tego już wyjmować. 7 razy Ex, Malibu płonie, Anna z Zielonych Szczytów i It Ends With Us w wydaniu hiszpańskim, znaczy się włoskim, sorry, zbibione jak byłam. A tutaj Królowa Niczego w wydaniu czeskim z Czech. Nie wiem, co to jest za książka, ale tutaj mam takie poświęcenie. Duma i uprzedzenie w tym przepięknym naprawdę wydaniu. I oczywiście zwykłe wydanie Małego Księcia, takie mega podstawowe. No i ostatnio tutaj taka część nam została z tyłu, gdzie tego w ogóle nie widać. Tutaj mamy opakowanie po pierwszych trzech tomach Gone. Ukryta jakaś taka książka, ja nie wiem. Jeszcze będziemy szczęśliwi, mam w planach to przeczytać, ale nie wiem kiedy. Taka trylogia, nie wiem, jak ona się nazywa. A Don't Love Me, Don't Hate Me, Don't Leave Me. Słowa w ciemnym błękicie, Tysiąc pocałunków. Nie przeczytałam od chyba 3 lat tej książki, ale jakby okej. Cinder i Ella, Cinder i Ella 2. Przeczytałam dopiero pierwszy tom, ale bardzo mi się podobał. Trudny, ciężki, smutny, ale naprawdę spoko było. No i na ostatniej półce mam tylko trzy książki. Roommate w kieszonkowym wydaniu, nadal tego nie przeczytałam. Romans pod choinkę, moja siostra to czytała, kupiłam to w Biedronce chyba 10 zł 2 lata temu, ale okej. I pierwsza książka chyba, którą przeczytałam taką młodzieżową, jedna z pierwszych, to jest Dziewczyny nie biją. Ona jest bardzo tutaj styrana, jakby wiecie, zniszczona. Ja ją czytałam jeszcze w szkole i nie dbałam jeszcze o te książki, ale mam ją nadal i chyba nie chcę jej sprzedawać. No i na ostatniej półce to są książki wszystkie, stąd są do sprzedania na moim Vinted, więc jak jesteście ciekawi i byście chcieli coś kupić, no to tutaj Wam napiszę na środku teraz nazwę. A więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten film się spodobał. Jak tak, to widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale.